Mleko, choć dla ogółu populacji jest cennym źródłem wielu pierwiastków i napojem, który może być elementem zdrowej i zrównoważonej diety, to niestety osoby z powiększoną prostatą powinny unikać spożywania zbyt dużej ilości mleka. Okazuje się bowiem, że nabiał, a w tym mleko spożywane w zbyt dużych ilościach, zwiększają ryzyko przekształcenia się powiększonej prostaty w chorobę nowotworową tego gruczołu. Badań, które łączą spożywanie zbyt dużej ilości nabiału, i tutaj słowo klucz dużej ilości ze zwiększonym ryzykiem raka, jest naprawdę wiele. Natomiast pocieszające w tym przypadku są dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest taka, że w tym badaniu wskazano, że to ryzyko jest niewielkie. Szacuje się, że w granicach mniej więcej około pięciu do ośmiu procent. Druga rzecz jest taka, że aby zaistniało ryzyko rozwoju raka w przypadku spożywania zbyt dużej ilości nabiału, to ilość mleka, którą należy wypić, szacuje się mniej więcej na cztery szklanki dziennie.